Witajcie, drodzy widzowie, z tej strony Maikel, a przed Państwem kolejny odcinek z serii Tier Listy Dżunglerów. W dzisiejszym filmie poruszę temat aktualnych wzmocnień i osłabień bohaterów, odpowiednio oczywiście dodając ich do danego tieru. Tier lista zostanie podzielona na dwie sekwencje, na low jak i na high elo, aby każdy gracz z danej dywizji mógł odnaleźć to, co go najbardziej interesuje. Także zapraszam do materiału. Spoglądając okiem, moi drodzy, na aktualny patch, czyli patch jedenaście kropka sześć, mógłbym stwierdzić jasno, po prostu Riot spróbuje za wszelką cenę nerfić postacie bazujące na po prostu healach, czy umiejętnościach, które za każdym razem healują. Dlatego między innymi Fiorger czy Łowca, który znajduje się tutaj obok dosłownie mojej osoby, otrzymał mocnego nerfa. Dodatkowym aspektem jest również to, że taki Hecarim otrzymał drobne po prostu zmiany na damage, po części Karthus otrzymał również dodatkowe po prostu nerfy na swoje obrażenia, Lilia otrzymała po części cooldown dłuższy na swojej R C, więc po części są to, są to takie drobnostki, które teoretycznie tych dżunglerów trochę zabijają na aktualny patch. Natomiast tutaj dwie zmiany po części przykuły moją uwagę, ponieważ Volibear, którego aktualnie wrzuciłem już na kanał jako poradnik do tej postaci, bardzo spoko, że jego leczenie zostało tam teoretycznie tak jakby zbuffowane ze względu na to jego W, oraz po części E dostało bardzo mocnego, można by powiedzieć, buffa, bo od razu dostaje siedemset pięćdziesiąt punktów, a tutaj jest tylko i wyłącznie sto pięćdziesiąt, to to jest aż sześćset e, punktów różnicy i to jest naprawdę sporo, dlatego Volibeara mógłbym teraz polecić w lesie. Natomiast drugą, największą w zasadzie niespodzianką w tym patchu jest, można by powiedzieć, drobny rework Xina, który jest po części teraz postacią grywalną. Jeżeli ktoś oczywiście zna bardziej moją osobę, zapewne wie, że tego pika nienawidziłem, natomiast w tym momencie, kiedy otrzymuje on spore buffy na, na między innymi moc umiejętności, może być postacią grywalną. Także przejdźmy zatem do omówienia tier listy dżunglerów. Rozpoczynając, moi drodzy, odcinek, nie mogło oczywiście zabraknąć tieru D, czyli tieru przeznaczonego dla najgorszych tak naprawdę postaci w aktualnym momencie. Są to przede wszystkim postacie, które mają zawsze problemy z walką, nie wiem, z pierwszym clearem, czy choćby z, ze skalowaniem się wraz z rozgrywką. Dlatego rozpoczynając oczywiście od tieru D, pierwsze co, my, co mi przychodzi na myśl, to przede wszystkim Sett, który jest po części postacią idealną w kompetytywie, ponieważ może zamykać, natomiast na uwierzcie lub nie, jeżeli sam nagrywałem poradnik, musiałem tego poradnika nagrywać sporo części, żeby faktycznie mi wyszło. Dalej mamy w zasadzie Sylasa, czy Kamilkę bądź Malphite'a, o którego bardzo często pytacie na moich live streamach. Sylas przede wszystkim jest postacią, która bardzo dobrze się traduje, ma bardzo fajne walki jeden na jeden na midzie czy na topie, natomiast w dżungli głównie dominują teraz skalujące się postacie, które mogą od samego początku po prostu walczyć, a Sylas w early game'ie, tak samo jak taka Kamilka, są beznadziejni. Dalej w zasadzie mamy Malphite'a, który po części jest po postacią czy takim trochę wymysłem pro elo graczy. I zdaję sobie sprawę, że Malphite mógłby być grany na alei i ma o wiele większy potencjał.
Wydaje mi się, że tutaj chwilowa meta, która była pod niego grana, pod Predatora, Malphite'a z Erką, już trochę minęła, ponieważ wiele postaci kontruje go za pomocą Steraka, Zoni czy choćby G A. Dlatego Malphite wydaje mi się, że też będzie idealny do tieru D. Natomiast kontynuując jeszcze dwóch dżunglerów, których tutaj widzę, to jest przede wszystkim Wukong oraz Shyvana, ponieważ Wukong jest genialnym lanerem i to trzeba po prostu przyznać od samego początku. Jeżeli to byłby tier lista top lanerów, to on by prawdopodobnie był na tierze A bądź S. Natomiast w dżungli, zwłaszcza jeszcze po nerfach przedmiotów, które on faktycznie składał, jest po prostu beznadziejny i ma spore problemy z czyszczeniem. I kolejnym elementem jest oczywiście Shyvana, która w zasadzie od momentu ostatniego odcinka się nie za wiele w niej zmieniło. Po części jest to pick, który przegrywa dosłownie na wszystko, nawet na Xina po części Shyvana przegrywa w early game'ie. Ona ma strasznie problemy z walczeniem jeden na jeden, nieważne na jaką postać, czy to assassin, czy to fighter, czy to choćby tank. To w dodatku ma problemy bardzo mocne z pierwszym tak naprawdę czyszczeniem dżungli, z tego względu, że Shyvana nie może zbić po prostu tarczy Żukowi, bądź co bądź ona ma strasznie mało H P na samym początku. Także idźmy dalej. Przechodząc do dalszej analizy mamy tier C. W nim znajdują się postacie głównie bardzo trudne mechanicznie, po części mam wrażenie, że one są bezużyteczne tak naprawdę na niskim stopniu rankingowym, ponieważ w przedziale Irona do Platyny głównie dominujemy postaciami prostymi, które są jednocześnie i tankowate, i przyjemne do gry, które ogarniemy tak naprawdę po trzech bądź pięciu grach. Natomiast postacie z tieru C, jak, takie jak na przykład Lilia, Talia, Twitcher, y, postaram się wszystkie po prostu pokazać, Lee Sin, Nidalka, Pantheon, y, Jax, czy choćby również i y, po części Diana, która w zasadzie nie wiem dlaczego tutaj się znalazła, ale whatever. Są to postacie, które mogą mieć potencjał kierowania gier, ale strasznie często musimy nimi grać. Niemalże do bycia O T P-kiem, ponieważ w tym momencie, kiedy takim Lee Sinem gramy sobie raz na jakiś czas, powiem wam szczerze, nic nam to zbytnio nie daje, ponieważ możemy w drobnym stopniu zapamiętać jakieś tam cooldowny, ale tak naprawdę movementu nie ogarniemy tak raz na jakiś czas. Musimy tymi postaciami grać dosłownie codziennie i w dodatku również dodam, że musimy za każdym razem grać agresywnie, ponieważ takimi postaciami jak Nidalka, Twitch czy choćby właśnie taka Talia nie możemy grać defensywnie, bo po części musimy <laughs> dominować early, bo inaczej przegramy. Dlatego jeżeli faktycznie chcecie wybierać takie postacie, liczcie się z tym, że musicie dominować od samego początku, bo inaczej nikt po prostu nic za was nie zrobi. Dodatkowym aspektem jest również to, że te wszystkie postacie od kilku po prostu patchy nie otrzymało w ogóle żadnych tak naprawdę wzmocnień. Po części mam wrażenie, że otrzymały nerfy ze względu na przedmioty, między innymi Goredrinker dostał nerfa, przez to Lee Sin poszedł w dół oraz po części Jax w drobnym stopniu otrzymał również chyba nerfa Nie chcę skłamać, ale chyba Demonik, przez to Lilia też również poszła w dół. Także są to postacie dobre, tylko i wyłącznie przeznaczone bardziej dla O T P ków, ponieważ jeżeli gramy nimi, mówię, raz na jakiś czas, to to w ogóle nie ma sensu. Idźmy dalej. Przed nami, moi drodzy, tier B. Mam wrażenie, że jest to najbardziej kontrowersyjny tier ze wszystkich tak naprawdę w tym odcinku, ponieważ zbiera on wszystkie postacie, które były kiedyś w tierze D i były też po części postacie w tierze S. I to jest takie jakby złączenie obydwu tak naprawdę części w jedno. I możemy tutaj znaleźć postacie, które otrzymały po prostu nerfy, otrzymały jednocześnie buffy, także zaczynając od samego początku, może dopowiem kilka słów o tym. Karthus dostał po prostu nerfa na swoim Q, po części dzięki temu poszedł po części w dół, no nie ukrywam, postać ta była bardziej wcześniej w przedziale S bądź A, natomiast teraz po tym nerfie na Q, no niestety poszedł w dół, no nie mogę nic tutaj po prostu go bronić. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o postać taką, której nigdy nie polecałem albo ją strasznie hejtowałem, jest przede wszystkim Xin, który właśnie z tieru D poszedł po części w górę. Mam wrażenie, że dzięki tym po prostu zmianom na moc umiejętności bądź jego wzmocnienia może po prostu zaskoczyć, dlatego na samym początku dam go po prostu do tieru B, żeby pokazał się tam mniej więcej z pozytywnej strony. Jeżeli pokaże się z błędnej, to oczywiście zniknie. E, zniknie w przedziale postaci z tieru C bądź D, natomiast teraz damy mu po prostu ten tier, jaki aktualnie posiada. I postacie, które teoretycznie znajdują się w tierze B, mam wrażenie, że są one przeznaczone nie tylko po prostu do kierowania solo gier, ale jednocześnie do takiego grania pod drużynę. Między innymi pasowałby tu przede wszystkim po prostu Zac, bądź co bądź jakikolwiek Gragas czy też Jarvan, bo są to postacie bardziej kompetytywne. Po części dzięki ich umiejętnościom możemy engage'ować przeciwnika, robić tak zwane fajne wombo combo i dlatego możemy w dużej mierze możemy mieć fajny potencjał kierowania gier. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o bardziej solo kolejkowe wybory, przede wszystkim zwracam swoją uwagę tutaj na Vi, na Kaynie, po części na Olafie, bądź co bądź na Masterze Yi, ponieważ są to postacie, które faktycznie mają bardzo dużo damage'a, a jeszcze zapomniałem Trundla dodać, po części są to postacie, które mają bardzo fajny damage, wydaje mi się, że po części mogą w dużym stopniu wygrywać walki jeden na jeden, ponieważ są to głównie po prostu fighterzy, tak naprawdę to jest pięciu czy chociażby sześciu fighterów. No i mają one potencjał pomimo sporych nerfów, nie wiem, Goredrinkera czy jakichś tam cooldownów, mam wrażenie, że mogą z-, mile zaskoczyć po prostu przeciwnika. No i pośród dziesięciu gier możemy na przykład z siedem czy sześć takimi postaciami skierować. Kolejnym w zasadzie wymysłem totalnym do tieru B dodam po prostu tutaj Popkę.
Ponieważ ostatnimi czasy zauważyłem, że dosyć spora liczba graczy gra tą popką w ogóle pod Electrocuta bądź co bądź jakiegoś Predatora. No jest to trochę wymysł widzów i po części wymysł graczy z solo kolejki, ale że on działa, to jestem totalnie w szoku, dlatego tą popkę również wam mógłbym polecić w tym tierze. No i co? Przechodzimy w zasadzie do teraz mocniejszej półki dżunglerów, także przed nami tier A. Podsumowując w kilku zdaniach tier A, mógłbym powiedzieć jasno, że w nim znajdują się wszystkie herosy, które są alternatywami czy synonimami postaci z tieru S. Lądują tam również postacie, które otrzymują po prostu nerfy bądź co bądź buffy. No i w tym akurat aspekcie również dominuje prostota, czyli dominuje przede wszystkim tankowatość bądź co bądź ciągłe fajtowanie, także naprawdę są tutaj cztery postacie takie zawsze na czele, które będą się tutaj znajdowały do momentu, kiedy nie otrzymają większych nerwów niż zazwyczaj. Po części mega prostą postacią na low elo jest również Fiddlestick, który nie wymaga zbytnio ciężkiego tak naprawdę skilla i movementu, natomiast są tu też również postacie agresywne, jak na przykład Kindred czy choćby Viego. Viego tutaj akurat, powiem wam, jest nie z przypadku, ponieważ dalej jest to postać niezbalansowana, nieznerfiona od momentu wydania tej postaci na oficjalne serwery. Dlatego zdaję sobie sprawę, że Viego można tak naprawdę kierować grę. Mało tego, bardzo często Viego widziałem w swoich po prostu rozgrywkach rankingowych i myślę, że ma naprawdę potencjał, czyli jeżeli ktoś chce nim faktycznie się nauczyć grać, to polecam, bo jest on do tej pory niezbalansowany, mało tego, podobno jest on jeszcze zbugowaną tak na tyle postacią, że nie może być wybierany po prostu w rozgrywkach profesjonalnych. Dalszym etapem tak naprawdę postaci, które jeszcze po części znajdują się w tym tierze, to są też po części postacie fajtujące, jak alternatywa po części Viego, czyli Rek'Sai, ewentualnie alternatywa asasinów, o których dopowiem w przyszłości, czyli o Kha'Zixie i po części o Nocturnie, jest to w zasadzie Ekko. Eliska, powiem wam szczerze, również może się tutaj znaleźć w tym tierze, ponieważ po ostatnich dwóch nerfach na attack speeda i na damage skew, wydaje mi się, że po części jako ja, iż jestem mainem Eliski, mogę, mogę wam powiedzieć, że dla mnie za każdym razem ta postać może być w tierze S. Natomiast dla takiego podstawowego gracza faktycznie zróżnicowany damage, znerfiony attack speed o czterdzieści procent na ostatnim levelu jest po prostu sporą zmianą, dlatego Eliskę po prostu przeznaczyłbym dla tieru A. Natomiast ostatnim elementem, który po prostu przeznaczyłbym do tieru A, jest również Ivern, który swojego czasu był po prostu na sam początek sezonu broken pod słynną metę Moonstaffową, natomiast że ta meta Moonstaffowa powoli odstaje i po części niektórzy wiedzą, jak to skontrować. Wydaje mi się, że on też jest na wysokim poziomie, natomiast lekko o stopień niżej można go w tym odcinku dodać. A teraz lećmy przede wszystkim do najlepszych postaci w tym patchu.
A teraz przed Państwem najlepsza rzecz, na którą wszyscy po prostu czekali. Pozdrawiam serdecznie osoby, które przeskrolowały całe tak naprawdę wideo, żeby zobaczyć ten po prostu widok. To zacznijmy od tieru S, czyli zaczynamy od Kha'Zixa, bądź co bądź Ewelinki lub Nocturna. Są to postacie, które bardzo rzadko są spotykane tak naprawdę na niskim stopniu rankingowym. Mam wrażenie, że co drugą praktycznie grę można wybierać te postacie. Plusem wielkim tych, tych wszystkich czempionów jest to, że możemy grać nimi różnorodnie, ponieważ ostatnimi czasy widnieje jakaś meta pod Stray Breakera Nocturna, który jest bardzo genialnym nie, nie jednocześnie dżunglerem, jak i lanerem. W dodatku takie postacie można grać pod full Magic Pena, bądź co bądź full Lethality, zależnie oczywiście od klasy postaci. Można grać pod one-shoty, pod teoretycznie nawet takiego A D off tanka. Dlatego te postacie są różnorodne i mają największy potencjał w aktualnym patchu. Dalej mamy postać metową, która jest niemalże polecana chyba od dobrego pół roku. Tak naprawdę od początku presezonu jest on bardzo mocno hypowany, czyli Hecarim. W aktualnym momencie jest bardzo fajna meta na, na Hecarima, czyli granie go pod Turbo Tanka, który daje nam nie tylko dużo i C D R-ów, ale również i przyspieszenie, co daje nam oczywiście również i obrażenia. E, do, dalej mamy po prostu klasyka klasyków, czyli Nunu, najbardziej polecanego dżunglera według mnie na każdym po prostu rankingu, ponieważ ze względu na swoje umiejętności bądź co bądź dominację jesteśmy w stanie kontrolować wszystkie smoki, dlatego wiecie, na early game'ie tak naprawdę możemy za każdym razem zwyciężyć żuka, w, w high elo scenie możemy dbać o każdego smoka, a na low elo jesteśmy po prostu tankowaci. I to wszystkie aspekty pasują właśnie do Nunu, czyli dla idealnego dżunglera. Dalej mamy przehypowane również takie mniej więcej piki, jak między innymi piki po części chemtankowe, czyli zaczynamy tutaj od Mundo, Udyra bądź co bądź Skarnera. Są to postacie, które składa się niemalże tak samo. Praktycznie składamy wszystkie, ale to wszystkie elementy pod movement speeda, jednocześnie statystyki takie jak armor czy resist i dzięki temu stajemy się bardzo mocno denerwującymi herosami, niemalże trudnymi do, za- do zabicia. Po części teraz kolejnym, kolejnym czempionem czy kolejnym wyborem jest tutaj Volibear, o którym trochę chciałbym dopowiedzieć, ze względu na to, że Volibear jest teraz trochę nahypowany po świeżych po prostu buffach i wzmocnieniach swoich umiejętności. Wydaje mi się, że ma naprawdę potencjał. Nie jestem pewny, czy za wysoko go po prostu ustawiłem w tym tierze, mógłbym go po części dać na początku do tieru A, ale po części dam mu szansę i możliwe, że faktycznie może zaskoczyć wszystkich przeciwników, w tym również i nas samych. Jeżeli oglądaliście poradnik, to zapewne widzieliście, jak on potrafi kierować rozgrywkę. Natomiast kontynuując dalej, w tierze S możemy znaleźć również takie dwa małe smaczki, jak między innymi Shaco bądź co bądź Graves. Postacie, które są niemalże od dobrego roku w na po prostu topce, ponieważ Shaco można dominować nie tylko pod A P, pod jakieś tam nashortufy, ale również pod jakieś tam one-shoty, dlatego róż-, różnorodność na tej postaci bardzo mocno dominuje. Natomiast Graves jest przeznaczony głównie dla postaci typu czy osobników, czy graczy lubiących agresywny styl gry od samego początku. I wydaje mi się, że takim Gravesem faktycznie możemy stompować niemalże każdego przeciwnika już od samego początku rozpoczęcia rozgrywki. Tak się prezentuje, moi drodzy, cała tier lista low elo dżunglerów, a teraz przejdźmy do high elo sceny, którą pokrótce przedstawię i omówię. Analizując, moi drodzy, całą tier listę dżunglerów w high elo, przejdę od razu do konkretów. Tak naprawdę w tierze D wydaje mi się, że nie ma w ogóle potencjału wybierania tych postaci, ponieważ są one zbytnio YOLO, jak to się mówi, pomimo tego, że Xin dostał mocne buffy, po części wydaje mi się, że dalej jest po prostu beznadziejny, jeżeli chodzi o ogólnie utrzymywanie się w wysokiej, wysokiej scenie czy wysokim progu rankingowym. Przede wszystkim opieramy się tutaj na fakcie, że wszystkie postacie starają się skalować wraz z rozgrywką, a głównie high elo scena nie na tym polega, bo polega na szybkich wymianach i na szybkim F F piętnaście, jak to się mówi. Dlatego tier C, można by powiedzieć, jest synonimem tego tieru D, czyli tak naprawdę znajdziemy tutaj postacie, które mają w jakikolwiek stopniu drobny, większy potencjał, bo są to postacie typu sytuacyjne, czyli jeżeli ktoś coś pikuje, załóżmy w enemy, to my kontrujemy go tymi czempionami. Na co dzień nie staramy się tych postaci wybierać, ponieważ jest to trochę tak zwanie YOLO, jak ja to przed chwilą powiedziałem. Dlatego te postacie są tylko i wyłącznie sytuacyjne i tutaj może pasować taka słynna zasada, y, taktyki dwa na dziesięć, czyli dwa mecze na dziesięć mogą nam po prostu nimi siąść. Dalej mamy w tierze B po prostu postacie teoretycznie również sytuacyjne. Mam wrażenie, że one mają jeszcze większy potencjał, bo po części znajdziemy tutaj postacie w mecie, postacie, które można wykorzystać pod jakby takiego drugiego supporta, jak nie wiem, Mundo czy choćby Ivernik. Ale ewentualnością są tu również takie większe kontry takich totalnie postaci w mecie, czyli między innymi Nunu można kontrować, nie wiem, jakimś Rengarkiem takim agresywnym i tak dalej. E, Są tu też postacie godne O T P-kowania na high elo scenie, czyli Lee Sin, Rengar czy choćby właśnie Kaynik, dlatego myślę, że ta tier lista właśnie jest idealnie przedstawiona. W tierze A znajdziemy postacie, które możemy pikować po prostu od razu, nie musimy się zbytnio przejmować, y, przeciwnikiem, bo głównie zawsze na tych postaciach budujemy damage. Ewentualnością i drobnym zastanowieniem jest tutaj, co tak naprawdę budujemy na Amumu, ale pamiętajmy, że Amumu od samego początku sezonu jest po prostu broken pod, y, Conquerora, bądź co bądź właśnie robienie i early game'owych po prostu kampów. Dodam również fakt, że Amumu do tej pory potrafi zrobić na chyba dwunastym poziomie solo Nashora, dlatego jest po prostu świetny. I wydaje mi się, że właśnie mają potencjał te wszystkie postacie do szybkich wymian i po części tradowania się od samego początku, na przykład o żuka. W tierze S znajdziemy postacie głównie metowe, które w drobnym stopniu mogliśmy również zobaczyć na niskim stopniu rankingowym, czyli Nunu, Udyr bądź Skarner. E, Są to postacie, które generalnie gra się po prostu pod metę i najczęstszym po prostu faktem w tych postaciach jest zbudowanie Chemtanka, ponieważ Chemtank przyspiesza nasze postacie, daje nam po prostu statystyki e, pod tanka, pod resisty, armory, dlatego Udyr, Skarner czy Hecarim bądź co bądź czasem właśnie i Nunu mogą tutaj być mile widziane. Natomiast dla takiego dobrego O T P K skalującego się genialnego kompetytywnie jest tutaj przede wszystkim Lilia bądź Graves, którzy mogą agresywnie grać od samego początku, chociażby nawet i z Ignite'em. I dodatkowo również zaznaczam, że wszystkie postacie z tieru S są mobilne, mają dużo damage'a i mogą się e, tak naprawdę bić od samego początku. Także tak wygląda tier lista High Elo. No i co? Ja wam przede wszystkim dziękuję za cały materiał obejrzany, mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, lajka, by być na bieżąco z kolejnymi filmami, a ja lecę kręcić dla was kolejne odcinki. Także trzymajcie się, dzięki raz jeszcze za oglądanie, na razie, strzała.